W piątek pan starosta podjął decyzję, że ze środków finansowych powiatu przygotujemy, wyprzedzając wytyczne, które z poziomu województwa czy kraju, obiekt na kwarantannę, która będzie odbywała poza domem. Jest wyznaczony obiekt do tej kwarantanny, posiadamy wystarczające środki, aby go wyposażyć w miejsca, powiedzmy, leżące, szpitalne. Obiekt ten osiągnie gotowość gdzieś około środy. Obiekt jest zarządzany przez powiat ostrowski. Jest to internat technikum CKU Przygodzice. Obiekt wolno stojący, gdzie można w sposób dość łatwy zorganizować ochronę, bo taka ochrona musi być zorganizowana, będzie ją organizowała policja. W tym obiekcie będą przebywały osoby, które rzeczywiście tam są umieszczone. Organizacyjnie jesteśmy również przygotowani do obsługi tego obiektu. Chcę tylko powiedzieć, że kwarantannę odbywają osoby zdrowe, które ewentualnie miały kontakt lub podejrzewają, że miały kontakt z osobą chorą. Mamy tam zorganizowany już catering. W dniu jutrzejszym będzie przeprowadzona przez służbę specjalistyczną dezynfekcja tego obiektu. Także jak wspomniałem, mamy w swoich zasobach już środki. Pozostałe środki zostały zamówione i mamy zapewnienie, że we wtorek wszystkie potrzebne wyroby, urządzenia spłyną i od środy ten obiekt będzie gotowy do zajęcia.